Cześć, słuchajcie, trafił do nas Motus. Problem był taki, że wyświetlał się błądy 4. No i mieliśmy takie coś, że koło tak przerywało, ciężej chodziło. Efekt jest ten wtedy, uzyskujemy, gdy mamy zwarcie na poszczególnych fazach. Nie wiemy. I tutaj przeważnie w większości wypadków jest tak, że przy wymianie gdzieś, gdzie kto to zrobi nieodpowiednio, nie dokręci tych śrub tak jak trzeba, albo nie da tych nakrętek, podkładek blokujących, wtedy potrafi się to koło obrócić, zawinąć kabel, wyrwać przewody i zrobić zwarcie. W tym przypadku takich rzeczy tutaj nie widać, żeby tu kable były pościągane, więc rozebraliśmy deka i zaczynaliśmy rozpinać przewody fazowe i okazało się, że na niebieskiej fazie efekt blokowanego koła znikł, więc podejrzenie od razu pada na sterownik. Sterownik już tu rozebraliśmy i przystąpiliśmy do pomiarów. Ja sobie telefon odłożę. O. I teraz tak, ustawiliśmy sobie na pipek multimetr.
Może tu będą tanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I teraz tak, po sprawdzeniu.
No takie maleńkie kolanka nie będzie.
Nie.
I teraz tak, sprawdzamy.
To już widzę z daleka.
Tu mamy tranzystory.
Właśnie takie większe, bo nieraz takie dziewczyneczki przychodziły i to wszystko jest za duże.
I musimy sobie sprawdzić po kolei tranzystory.
Masakra. Dobra, to nic, dziękuję.
Jeżeli chodzi o niebieską, to ona jest od tej strony bodajże, ale zobaczmy sobie najpierw pierwszą. Jak widzicie, cisza. Drugi, to jest pierwsza faza, jest ok.
A to jest dla dorosłych?
To jest dla dzieci, tylko że to jest no, malutkie, to są za duże rozmiary.
Jedziemy. Tu nie ma zwarcia między tranzystorem, między biegunami, nóżkami.
To jest M. Ona musi mieć jakąś taką no XS-eczkę pewnie.
Tu nie ma.
No ale właśnie mamy...
Możemy przymierzyć, możemy
No zostaw
Tu nie ma.
zobaczyć.
I ostatni, to jest ten od niebieskiego.
Anastazja. Fajna dziewczyna, bo w domu ma małe i ją obcierają.
Jak widzicie,
Mhm. To już sobie
zwarcie między fazami, więc musimy wylutować ten tranzystor.
No, będą te kolanka.
Myśli pani?
Składaj tą nóżkę.
Bo z kolei te na ręce będą za duże.
Lutujemy sobie go pistoletem.
Już. Bo one...
I tego pani właśnie nie naciągnie, żeby no.
Aha, bo to założone.
No to jest niby nie?
Jest, mamy wylutowany.
No tak jak ma ktoś przyciągniemy, no to naciągniemy
Ok.
Wiem.
i zatniemy, no nie?
Sprawdzamy sobie,
Okej.
A ona
Ale ona ma przewłockie nóżeczki, więc tutaj tak naprawdę trzyma jej
czy mamy dalej zwory.
Wiem.
się tylko na spodniach.
Widzicie, zwarcie z linką.
Jakby spodnie
Sprawdzamy sobie
To
ściągła, no to na
tranzystor.
leci.
gołe nóżki to nie ma szans,
Mhm.
Jest
żeby się
No szkoda, że tu nie ma
zwarte.
to utrzymało.
regulacji.
Sobie zobaczymy, czy mamy taki dostępny.
Bo tutaj łokieć, no to chociaż łokieć jakby położono
86 R0MT. I teraz sobie jeszcze możemy sprawdzić.
tu, no to łokcie też, widzi pani.
Aha. Wiem, o co chodzi.
Bo ona ma swoje, to ma takie w koło ręki, nie mogę wiązać i wiązać jak chcę, nie?
O.
Tak, to są
Zaraz sobie go sprawdzimy.
O Jezus, nie możemy nigdzie zdobyć. Dobra.
No ciężko.
Daj, Anusia.
Też tutaj widzę, że ludzie szukają tego prania, czy więc paletę sobie zamówiłam, no ale to
Testujemy.
Mhm.
widzę, że to po prostu no, jest naprawdę ciężki zakup.
No jak widać, mamy zworę.
Ciężko, wiem. Dobra, Kit, na razie dziękuję, masz.
No, proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Chodź, kochanie.
Testera używamy. No jest uszkodzony. Jeszcze sobie mam jeszcze jeden tester. Jeszcze mamy taki bardziej profesjonalny tester. O, też go używamy bardzo często. Mamy tu diody, możemy testować i tak dalej. No i zobaczymy. Tranzystor jest przełączony na tranzystor. Pinamy. Naciskamy test. Wyłączyłem sobie test. Sprawdzamy. No jak widać jest zwarty między biegunami. Dobra, czyli to mamy zrobione. Tranzystor wylutowany. Szukamy sobie kolejnego tranzystora, więc na chwileczkę przerwę. No ok, mamy teraz, jak widzicie, dobrany, znaleźliśmy, mam taki dobrany już tranzystor. Już sobie zmieniamy tutaj mierniczek i patrzymy. Zobaczmy. No i to jest ten stary. Włączę sobie lutownicę. Tu mamy ten stary i sprawdzamy. Jak widzicie, na bramkach jest zwarcie do masy. Tu mamy już nowy, identyczny. Sprawdzamy. To jest do masy. Czyli jak widzicie, nie ma zwarcia. No i dobra. Czekamy, aż się nagrzeje lutownica. Sobie go tu ładnie wlutujemy. Równiutko, ja tu pozwolę sobie to też tak skręcić. Troszeczkę. Może sobie to weźmiemy, złapiemy. O, właśnie, wezmę sobie śrubokręt i sobie to fajnie złapiemy już, żeby nam to nie latało. Dobra. Dobra.
Dobra, mamy skręcony. Teraz sobie ładnie polutujemy. No i ok. Mamy już polutowane. Sprawdzę sobie, czy koczy nie ma tutaj między fazami. Ok. Dobra, i Dobra. No i teraz sobie sprawdzimy, czy gdzieś nam tutaj coś nie fazuje. No i sprawdzamy znowu. Jak widzicie, zwarcia nie ma. Ok. Poprawimy sobie jeszcze tylko luty. Dobra, i teraz sprawdzamy sterownik. Złożę, to już to Wam złożę sobie go, przejdziemy do hulajnogi i zobaczymy, czy działa. Słuchajcie, mamy już założony sterownik. Teraz sobie uruchomimy sprzęt. Dobra, ok. Jak widzicie, błędu E4 nie ma. Teraz tak, patrzymy. Koło się kręci bardzo fajnie. Teraz zobaczymy, czy działa. Odwrócimy sobie koło. Sorry, ale muszę sobie na chwilę odłożyć telefon.
No dobra, no i jak widzicie, wszystko działa, wymiana tranzystorów pomogła. Pojazd jeździ. Włączył nam się teraz tempomat. Widzicie, kable są tu w porządku. Sterownik osadzony na paście termoprzewodzącej, dokręcony. Kable nieuszkodzone. Więc dzwonimy do klienta. Sprzęt gotowy do odbioru. Pozdrawiam, Rowery Elektryczne OSIKA Niepołomice.